Dzień dobry, witam po dłuższej przerwie. Dzisiaj odcinek Niebezpieczeństwo totalnej biologii, więc jeśli jesteś zafiksowana, uważasz, że to, że to jest takie niesamowite narzędzie, główne narzędzie, ma supermoce, jeśli tak jest, albo może jesteś na początku poznawania totalnej biologii, proszę zostań i wysłuchaj tego odcinka do końca. Cześć, mam na imię Ewa i zapraszam Cię na mój kanał Totalna Biologia a Dzieci. Czy wiesz, że Twoje przekonania, Twoje drzewo genealogiczne, Twoje samopoczucie ma wpływ na Twoje dziecko, zwłaszcza na choroby i jego zachowanie? Sprawdź, jak sobie z tym wszystkim poradzić i zmienić Wasze życie na lepsze. Zapraszam serdecznie. Wczoraj miałam konsultację i właśnie bardzo się cieszę, że ona była wczoraj, bo dzisiaj nagrywam. Właśnie była u mnie klientka, która tak poczuła działanie totalnej biologii, bo właśnie wysłuchała odcinka odnośnie stulejki, bardzo mocno zadziałało to na jej dziecku. No i już taką energią i z taką fascynacją stwierdziła, że ona opowie swojej córce całe życie, te trudne zdarzenia, czego doświadczyła w swoim życiu, w ciąży z córką, aby, uwaga, ochronić ją przed złem. I teraz słuchajcie, jak to się tak naprawdę y, skończyło. Skończyło się tym, i to nie była moja pierwsza konsultacja właśnie w tym temacie, i dlatego bardzo szybko jakby połączyłam te puzzle. Skończyło się tym, że jej córka zaczęła no, mieć te supermoce w sobie i tak poczuła i zaczęła znęcać się nad innymi dziećmi. To, co jest niebezpieczne w totalnej biologii, to uwierzenie w to, że ja mogę zrobić coś naprzód, czyli właśnie opowiedzieć jakąś historię, aby zabezpieczyć moje dziecko. Nie, tak nie działa totalna biologia, ona się wróci w ogóle przeciwko wam. To jest niesamowite narzędzie, które ma naprawdę moc sprawczą, ale tylko wtedy, kiedy jest ja- faktycznie jakiś problem, jakiś konflikt, jakaś choroba. I wtedy jakby szukamy w tym jakby w biologii jakby zrozumienia tego. Ale nie możemy, nie można robić naprzód, tak? Naprzód, zwłaszcza z tą intencją, ja moje dziecko ochronię. Nie masz takiej mocy, aby ochronić swoje dziecko. Nikt nie ma. Mam jeszcze odcinek, rok temu był nagrany, Faza zdrowienia, tam opowiadam swoją historię z Ziemowitem, jak trafił na O J O M, przecież pomimo, że mam ogromną wiedzę, pomagam ludziom bardzo w trudnych sytuacjach, on i tak wylądował na O J O M-ie. I to też była taka dla mnie sytuacja, że, która mi uzmysłowiła przecież, że ja żadnej Jakiejś mocy też nie mam i wszystko w naszym życiu może się wydarzyć. I to, co jest ważne też jakby pod, podchodząc do y, totalnej y, biologii, że to jest jedno z narzędzi, tak, radzenia sobie ze stresem, y, zmieniania y, przekonań, tak? To jest bardzo ważne, ale nie patrzcie na to, że to ona ma jakieś super moce i mało tego, że wy wszystko w swoim życiu możecie wytłumaczyć. Bo ja zawsze mówię, że odpowiedzi, <laughs> odpowiedzi na dane sytuacje zawsze można znaleźć. Każdy tak naprawdę, jakby się zapytało dziesięć osób, każdy znajdzie swoją e, interpretację, tak, bo też tak może być, ale bardzo ważne jest, żebyście się do tego zdystansowali i używali wtedy, kiedy jest rzeczywisty problem, głównie chorobowy albo z zachowania. Tak? Więc nie podchodźcie do tego, jeszcze tak teraz przypomniało mi się takie pytania, nawet wczorajsze jednej z Was w relacji, która mi zadała: Ewa, nie chciałam bardzo swojego dziecka i jakie to będzie miało konsekwencje dla dziecka? A ja powiem, nie wiem. Nie mam pojęcia. Ale co jest ważne w tej historii? Ważne jest, że ta mama, już mi zadając to pytanie, uruchomiła też poczucie winy. I w totalnej biologii też chodzi o to, jakie my mamy odczucia na daną sytuację, która była albo która jest. Jakie mamy odczucia. Każdy te odczucia może mieć inne. I teraz mama, zadając mi to pytanie, to ja już mogę, widzę, że ona ma ogromne poczucie winy. I teraz nie chodzi o te zdarzenia, tylko w to, że ona żyje w tej winie, że ona miała taką myśl, że ona nie chciała tego dziecka. O poczuciu winy i tak naprawdę są odcinki na YouTubie, więc bardzo proszę cię, abyś znalazła i też wysłuchała. Pamiętajcie, że wszystkie odcinki się uzupełniają, więc jak macie przestrzeń, bardzo ważne, żebyście tak naprawdę każdy wysłuchali, niektóre nawet kilka razy. Dziękuję za dziś, będę wdzięczna za lajka i wszystkiego dobrego.